No cześć. No słuchajcie, mam takie plany, żeby jakby wam to powiedzieć, otworzyć swój jakby drugi kanał. Ale jeszcze tego nie zrobię. Ale nie ze względu, że mam mało subskrypcji, jeszcze, że dla mnie to za mało, te pół tysiąca prawie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, mój kanał by się nazywał po prostu nazwę miał Alan. Jeżeli chodzi o nick, to alan.pl by był. I po prostu, słuchajcie, bym miał, nie wiem, rozpiskę godzin też bym wam podał na banerze mojego kanału czy coś, bo też bym nie chciał rzucać, wiecie, o nieokreślonej porze czy coś. Bo jak wiecie, no, ja wszystkie filmy na jeden kanał jak na razie wrzucam. Nazywa się Games, ponieważ głównie tam z gier wrzucam, nie? Jakieś tam, no mówię, głównie tam gry rządzą na tym kanale. No, takie vlogi, takie, nie wiem, spróbuj się nie zaśmiać, to naprawdę, to jest rzadkość już, że się pojawi takie coś. No shortsów oczywiście w to nie wliczam, shorts to trochę co innego. W innej formie film. No i cóż, na tym kanale by były tylko vlogi i filmy spoza Minecrafta. Znaczy w ogóle filmy spoza gier. A więc mówię, tam raczej się nie będzie nic takiego pojawiać. Nie wiem, kiedy to stworzę, czy w ogóle stworzę. No i co? Tak jak mówię, podam wam rozpiskę godzin, oczywiście od poniedziałku do piątku będą filmy się pojawiać. Może, nie wiem, może, znaczy, nie wiem, może coś w weekend, w sobotę. Jak coś będzie, może jakiś tam dzień się utrę, nie wiem, zobaczę. O ile film by się pojawiał, słuchajcie, to... Słuchajcie. To będzie na takiej zasadzie. Na przykład będzie wpisane, że filmy są w sobotę, tylko w sobotę i o tej, i o tej godzinie, tak? Czy tam, no, dajmy na to o 8 rano. No, jakiś tam film wleci. Ja tak proponuję tylko, znaczy mówię. No to słuchajcie, no... To będzie na takiej zasadzie, że jeżeli nagram ten film jakiś, no to wrzucę w ten dzień, a jeżeli nie, to nie wrzucę. Bo tak to ja bym musiał każdy tydzień nagrywać jakiegoś vloga, a no po prostu, no słuchajcie, vloga trudno jest nagrać, słuchajcie, znaczy się jak dla mnie, znaczy vloga.
Vloga może nie, ale jakiś challenge, słuchajcie, to głównie chcielibyśmy ogarnąć, czy coś. Tak jak mówię, na tym kanale będą się rzadko pojawiać filmy. Nie wiem, czy to jest w ogóle sens w ogóle tworzyć drugi kanał, jeszcze się nad tym zastanawiam. Nie wiem, ja to jeszcze zobaczę. A tak jak mówię, no się raz w tygodniu pojawia na pewno, na pewno nie dwa. Nie ma opcji. Jeśli bym miał, <laughs> to już jest daleka bajka, ale jeżeli bym miał otworzyć trzeci kanał, to nazywałby się Alan Plus. Czy Alan Car Pro Plus? Nie wiem, to już zależy ode mnie. Alan Plus, Alan Plus chyba, no czy coś takiego. Czy tam Alan Car Pro Plus? No nieważne. No i co? Słuchajcie, bo mam też Alan Car Pro BG, znaczy sorry, Games. No i ja to też chcę zmienić. Bo ja wkrótce przyjdzie taki dzień, że się zdecyduję, żeby zrobić nazwę na tym moim głównym jak na razie kanale. Zrobić tylko nazwę Alan Games. Nie Alan Car Pro Games, tylko Alan Games po prostu. Bo nie wiem, kiedyś zmienię tę nazwę. Na razie niech jest jak jest. Miałem admina na profilu, też już z nami odszedł. No i raczej już go nie ustawię nigdy na profilu. Ale może na Insta się pojawi, może zobaczycie, no. Będziemy wspominać <laughs> jego. Był od początku z nami. No i co zrobić? No. Tak jak wam obiecałem, dobiliśmy tyle subskrypcji i tak jest. No. Zrealizowałem to. Tak samo jak Instagram. Ja mam na publiczny. Mówię, no. Nie oszukuję was, a więc jest jak jest. No, pisałem nawet pod filmami każdym, że na 155, na 150 subskrypcji robię konto publiczne na Instagramie. Na 200 subskrypcji zmieniam awatar, więc subskrybuj, coś takiego było. Z wykrzyknikiem oczywiście na końcu. Więc tak to wygląda. No na trzecim kanale, słuchajcie, no co by się tam pojawiło? No ja nie wiem, no plus by to był kanał taki. Czekajcie, no na kanał Alan.pl, no to słuchajcie, vlogi, tam games, jakieś gry, no tam plus, to <laughs> wiadomo, też chyba jakieś tam gry bym wrzucił. Na przykład jakieś dodatkowe bym jakieś filmy wrzucał, takie wiecie, też randomowe. Tylko to też mniejsze, żeby to tak wrzucać. Też oczywiście godzina by była podana, nie? Który na przykład film wrzucę, bo nie mogę na przykład wam dać o 12, no bo o 12 w tygodniu chodzę do szkoły, tak? Więc nie wrzucę tego filmu, chyba żebym był w szkole.
To musiał mieć internet i w szkole wrzucić film, no ale no nie przesadzajmy, w szkole iść do szafki po telefon, żeby wrzucać film, to nie no, nie przesadzajmy. Więc mówię, no na ten trzeci kanał to nie będę w ogóle nic mówił na razie, bo więc to jest daleka sprawa. A tak jak mówię, no ten Alan, no to mówię, no. Was będę zachęcał, na razie jeszcze nie, bo go nie, znaczy jest, słuchajcie, ten kanał stworzony. Jest ten kanał stworzony. No i słuchajcie. On się nazywa, słuchajcie, Alan Plus, ale ja i tak go zmienię. W sensie, tam mam jakieś 6 subskrypcji na tym kanale. No i co? Nie wiem, jakieś tam osoby mnie subskrybują. I tam są filmy z Blockmana, więc jak z Eggwarsa był chyba jeden albo dwa filmy. Ale ja nie będę po prostu kasował tych filmów, tylko po prostu zrobię coś takiego, no będziecie mogli sobie obejrzeć, będziecie chcieli, bo tam fajnie, tam domek upiększam i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w grze. No i tak to wygląda, nie? No więc no fajnie tam te filmy, no nie? No więc będę znaczy polecam wam wpaść, bo ten kanał jest stworzony, wpiszcie sobie Alan... Moment, jak to było? Alan Plus czy Alan... Nie, Alan Carpro Plus chyba coś takiego było. Ale ja to zmienię, słuchajcie, i tam... Słuchajcie, nie wiem, czy mam KR, czy mam po prostu plus speed, nie wiem, zobaczę, no. Na razie po prostu zrobię... No nie mogę zrobić Alan KR Pro, po prostu. Wiecie, no. Możecie sobie wpisać nazwę i poszukać ten kanał. Ja na razie zmienię, słuchajcie, na Alan KR Pro. Po prostu, a później będzie tylko Alan po prostu będzie, to będzie film, będzie no vlogi, nie? A tam są jakieś gry, ale to tam... No nieważne, no to zawsze coś się robi z tych kanałów. Czy usuwać jest sens te filmy? Powiem, nie jest sens, bo niektórzy tam obejrzeli, ale też wy byście mogli, nie? Wpaść i zobaczyć. Mi nawet się podobały te filmy, kurde. Oczywiście nie oglądam swoich filmów, ja nie robię czegoś takiego, że słuchajcie, ja nagrywam i wstawiam na przykład swoje filmy na YouTube, a później je oglądam. No tak to nie jest, że ja sobie nagrywam i montuję, później jak się prześlę na czas, czy tam nie na czas, no to ja sobie to oglądam. No absolutnie tak nie jest. No ja tego nie oglądam, bo to bez sensu. Chyba że mi się jakiś fragment nie podoba, to no ale to przy montowaniu, słuchajcie, już ten film, że tak powiem, szybko przeskanuję, no. <laughs> No co zrobić, no tak to wygląda, nie? No więc mówię.
Ja mówię, no, czyli podsumowując, nie wiem kiedy, na razie jeszcze nie. Nie wiem, czy to dzisiaj zrobię. Ale nie, słuchajcie, jeszcze nie, jeszcze tego nie zrobię. Jakoś w grudniu, słuchajcie, sobie zapiszę w kalendarzu, w telefonie, oczywiście. I dopiero, słuchajcie, w grudniu zmienię tę nazwę. Na razie zostawię ten kanał w spokoju, tam jest wpisane, wiecie, tam plus, ale tego nie będzie. Bo nie, no, kanał vlogowy stworzę. Przecież mógłby być kanał Alan Pro Plus. Ale nie wiem, co ja tam będę wrzucał na ten kanał, czy jakieś gry dodatkowe, czy ja to podzielę z Blockmana, a tam z Minecrafta. Nie wiem. Dlatego mówię, no, vlogowy kanał zrobię osobno, a tamten to 2024 dopiero, nie ma opcji, że w tym roku w ogóle wystartuje. I będę coś tam o tym mówić i w ogóle jeszcze więcej. A więc nie wiem. No i cóż, to było chyba na tyle. Możecie wejść, wpiszcie Alan Pro Plus. No i będziecie mieli ten kanał. Chyba wszystko powiedziałem, jeżeli nie, to będę żałował. No, że będzie w opisie coś tam napisane. No więc wpadajcie. I sorry, że tak ciemne tło, ale no mam na aparat ten to etui. Znaczy w ogóle mam ciemno w pokoju, leżę w łóżku, <laughs> bo jest już późno, zaraz idę spać. To trzeba do szkoły, trzeba poprawić z chemii, no i cóż. Ale to już nieważne. Ja się zastanawiam, czy wszystko powiedziałem. Chyba tak, prawie 500 subskrypcji dobijamy. I wydaje mi się, że też będę pisał w opisie. Ale nie wiem, to... No... Czekajcie, bo... No... No. Bo słuchajcie, do końca roku mam plan i musi to się nam udać. Słuchajcie, wbić 500 subskrypcji. No słuchajcie, mamy 410 prawie. No, to jest jakieś 90 subów. Nie wiem, jak ja to zrobię. Ale jakoś zrobię. Pomagajcie mi, naprawdę. <laughs> Nie no, pomagajcie, no, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Wyświetlenia, no to wiadomo. Znaczy, w sensie przede wszystkim oglądajcie moje filmy do końca. Jeśli ktoś dotrwa do tego momentu, to niech da jakiś znak w komentarzach. Bardzo proszę. Bo no, po to właśnie nagrywam, żebyście mnie wysłuchali. Znaczy nie tylko wysłuchali to, co mam do powiedzenia, jakieś tam swoje te, ale żebyście oglądali mój film z Minecrafta, bo no bo po to nagrywam, a nie żeby ktoś obejrzał sobie minutę, dwie, trzy, cztery i do widzenia. Tak żebyście po 10 minut bynajmniej oglądali, bo naprawdę szanujcie kogoś robotę, a ktoś będzie szanował waszą. Tak to działa, dwie strony jakby. Przynajmniej powinno tego działać. No, nie u każdego tak jest. No, a więc tak to wygląda. Dobra, znaczy i tak słuchajcie, dobijamy do końca roku. Będziemy blisko tych 500, a jeszcze mije ponad miesiąc. W sensie za miesiąc jeszcze nie będzie końca roku. Będzie 15 grudnia, to jeszcze świąt nawet nie będzie Bożego Narodzenia, więc myślę, że nam się to uda. Półtora miesiąca dokładnie. No i mam nadzieję, że nam się to uda. Znaczy dokładnie, lekko ponad chyba nawet pół miesiąca. To grudzień on ma 31 dni, tak? Grudzień, no. No to pół miesiąca, półtora miesiąca, jeden dzień chyba. Coś takiego. Nie wiem. Dzisiaj 13 to 14 jest. No więc no. Dobra, nie wiem kiedy to wrzucę, czy dzisiaj 13 czy 14 <laughs> października, listopada. Nie wiem. Dobra, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, bo się powieszę. <laughs> Ja zatem będę spać. Pozdrawiam. No i cóż, dobranoc. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Pamiętajcie oglądać moje filmy do końca i tak dalej, i tak dalej. Subskrybujcie, łapkujcie. Cześć.